Anetko, co zobaczyłaś z tymi nerwami u pani Asi?
Tu jest jakiś taki chaos.
Mhm.
Jakieś bardzo jest zamieszane w energii. W sensie nad nią coś takie bardzo szybko przelatują jakieś.
Aha. Co przylatują myśli?
Myśli, scenki, w ogóle wszystko za szybko. Po prostu to za szybko jest tak jakby przetwarzane.
Aha. To znaczy nie jest przetwarzane, bo jest za szybko to wszystko leci.
Takie no w ogóle tak.
No właśnie widzę, taki film się pokazuje, tak? Widzisz taką rolkę, ona tak leci od lewa do prawa i tam pełno scenek tego wszystkiego, jej
No coś takiego będzie. Mhm.
jest zamieszanie. Dobrze. Anetka, co za tym stoi? Zobacz.
Widzę taką zakapturzoną istotę,
Mhm.
która właśnie kręci tą rolką.
No, jasne, wrzuć ją od razu do klatki, Anetko.
Mhm.
Jak się nazywa ta postać? Ta istota?
Minto.
Minto. Witaj, Minto.
Taki jakiś zaskoczony jest ogólnie.
No oczywiście, bo przez tyle pokoleń Minto był tutaj i nic mu się kompletnie nie działo do tej pory.
Zamurowało go.
Aneta, przyszło mi pokoleń. Dlaczego powiedziałem pokoleń, a nie powiedziałem samej Asi?
Bo on tutaj już dłuższy czas jest ze strony mamy.
Strony mamy?
Mhm.
Czy to się zgadza, pani Asiu? Dobra. No to super, to jesteśmy na dobrym tropie. Nieskromnie powiem jak zawsze, ale to zostawmy na sam koniec. Tylko teraz tak, Anetka, zobacz kwestię Minto, zobacz jego szefa, poproś jego szefa, w cudzysłowie, i wszystkich, którzy tam będą przeszkadzać nam w tym, żeby to usunąć.
Mhm.
Więc wszystkich do klatki, ok?
9.
9. Szef jak się nazywa?
Kater. Kater na końcu.
Tutaj Kater.
Macha tak ręką.
Ach, to już dobrze, to chociaż już macha. Dobra. Anetko, zostaw ich w tej klatce. I teraz idź do pierwszej, najważniejszej historii w tym rodzie, co za tym idzie historii, która może też być historią Asi.
Okej.
Idziesz do pierwszej, najważniejszej, która za tym stoi, za tym całym bałaganem, tym natłokiem myśli, nerwicach i tak dalej, i tak dalej. Co to jest, powiedz? 1, 2, 3.
Zobaczyłam klęczącą kobietę w takiej kapliczce ciemnej. Taki kościółek gotycki.
Mhm. I co ona tam robi, powiedz?
Modli się.
Aha.
Jest wystraszona.
Mhm.
Wręcz bym powiedziała, że przerażona. To przerażenie jest.
Mhm. A czego się tak bardzo wystraszyła ta kobieta?
Bo mamy tutaj jakieś rozruchy, jakieś wojny i boi się, że jej męża zabiorą. I starszego syna.
Mhm. Jakie to są czasy mniej więcej?
XV wiek.
A część świata? To jest Europa?
Tak.
Aha, okej. No dobrze, i co tam się dzieje, powiedz? Kogo ona tam przywołuje na pomoc? To pewnie o to może chodzić. Co tam widzi?
Ona się modli do Boga.
Mhm.
Ale zamiast Boga przychodzi właśnie ten zakapturzony. Pod postacią kapłana jej się pokazuje.
Mhm.
Właściwie to jest ojciec jakiś z braci takich zakonnych.
Okej. I kto to jest dla Asi? Czy to jest Asia, czy to jest ktoś inny z rodu?
Ta kobieta to jest ten Asia, Asi wcielenie.
Mhm. Czy ona wróciła do tego rodu, czy to jest jej historia?
Tak, tak.
Wróciła do swojego rodu.
Mhm.
Dobra. Tu się zatrzymamy na chwilę, Anetko, bo to jest bardzo ciekawa sytuacja. Czy mogłabyś mi powiedzieć, dlaczego ona wróciła do tego rodu z powrotem? Dlaczego Asia wzięła to wszystko na siebie? Przecież ona ma ciężary, mówiąc delikatnie, w tym życiu, więc dlaczego ona to wzięła dla siebie? Dlaczego wróciła do tego rodu?
Żeby to wszystko wyprostować.
Dobra. Okej. <clears throat> No to bardzo cię proszę, idziemy, prostujemy tą historię i dużo więcej. Anetko, co masz? Czy wszystko się udało zrobić?
Tak.
Co z bytami? Zniknęły?
Tak, już ich nie ma.
Mhm. Anetko, czy wszystko w porządku, bo gdzieś mi uciekasz w emocje?
Nie, nie, wszystko okej.
Tak?
Tylko patrzę, czy tam jest jeszcze coś.
No dobra. Okej. Tam jest ciężko bardzo, Anetka. Wyjdź sobie stąd, ja cię odcinam od tego, dobra? Raz, dwa, trzy.
Mhm.
Jesteś odcięta, weź coś sobie troszeczkę odetchnij. Bo tam są bardzo ciężkie emocje, bardzo ciężkie energie. Dobrze?
Mhm.
Okej. Teraz zobacz jeszcze raz. Nerwy, bicie serca, stres, nerwica u pani Joanny. Zobacz, jak to wygląda. Czy masz coś jeszcze?
Tu zobaczyłam taką szkołę jakby sierociniec, dokładnie to jest.
Mhm. Jasne.
Tutaj znów widzę dziewczynkę,
Mhm.
która jest właśnie jedną z tych uczennic tej szkole, bo tak bym powiedziała, to jest taka szkoła, sierociniec, ale i szkoła i tam są inne też dzieci z
Co to jest,
okolicznego miejsca.
Co to jest, Anetko?
Tu jest taki gdzieś okres, koniec XVIII wieku.
Jest Asia. Dobrze. A kto to jest, Anetko? To jest Asia czy ktoś inny?
Nie, to jest Asia. Cały czas jestem przy Asi.
Dobrze, okej. Co tam się dzieje?
Ta dziewczynka, ja mówiłam, ona jest z sierocińca. Ona nie ma pełnej rodziny tutaj, ale ma kontakt z takimi dzieciakami, które mają tą rodzinę.
Okej.
I u niej jest takie poczucie właśnie takiego gorszego,
Mhm.
że jest po prostu no, inna, nie taka, czuje się źle. I tu jest taka nerwowość, że obiecuje sobie, że jak wyjdzie z tej szkoły, znajdzie sobie rodzinę.
Mhm. Jest nerwowość, ale jest też taka presja? O to chodzi.
Jest i też presja, też taka jest presja, tak, bo ona sobie po prostu obiecała.
No proszę. Dobrze, okej.
Ale idąc dalej, kończy tą szkołę, nie jest takie proste, dlatego że ona nie ma żadnego wsparcia, nie ma pieniędzy, nie ma nic, żeby cokolwiek osiągnąć, więc zaczyna tą pracę gdziekolwiek.
Mhm. Aha.
Widzę ją, że i sprząta, gdzieś się zatrudnia jako taka pomoc kuchenna, później jaka pokojówka.
Mhm.
To tak jakby się cały czas pięła w górę,
I co się później... Mhm. Jak to się kończy?
budując sobie takie pojęcie ogólnie o rodzinie, o domu i tak dalej.
Dobra, Anetka, poczekaj. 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 Jak to się kończy, powiedz? Czy jej się udaje osiągnąć to wszystko, co sobie założyła?
To znaczy ma męża, ale to nie jest takie piękne życie. Tam są...
Dobra, to już jest ok. To zostawiamy, Anetko. Cofnij się bardzo proszę do tej sprawy. Dlaczego to zostawiamy, pani Asiu? Bo to może być wątek, który gdzieś nam się później przewinie, a nie jest w tym momencie istotny. My się skupiamy na tym, skąd biorą się te nerwy, ok? Tutaj też wychodzi poczucie wartości zaniżone. Chyba też pani o tym pisała w punktach, o ile dobrze pamiętam, tak? Telepatka o tym nie wie. My nigdy nie wprowadzamy telepaty w informacje na temat punktów. Nigdy. Tu chodzi o to, żeby było te informacje jak najbardziej dla niej czyste, żeby sobie nie tworzyło obrazów w myślach, które będą zniekształcać z kolei przekaz, ten rzeczywisty przekaz. Dobrze. Wracamy do sedna sprawy, Anetka. Bardzo cię proszę, ustaw. Pierw sprawdź tą historię jeszcze, bo mnie jedna rzecz interesuje. Ona, czyli Asia, wtedy podczas tego wcielenia była osobą, która była dzieckiem, była sierotą, była wychowywana też z dziećmi, które nie były sierotami i poczuła się tam po prostu gorzej, tak? I chciała się z tym takim zrywem wyrwać.
Tak.
Chce się z tego wyrwać, chce mieć lepsze życie, więc tu jest ambitne, fajne, pozytywne podejście, tak? Ale jej się chyba nie do końca, znaczy udaje jej się, ale później to życie się zmienia, jak poznaje męża, tak?
Tak.
Dobrze zrozumiałem?
Tak. No i ogólnie jest ciężko.
No dobrze, okej. Okay. Tu jeszcze wrócimy do jednej rzeczy, bo też mi przyszło to w tym momencie. Otwórz proszę cię tablicę ze zdaniami.
Dobrze?
I teraz tak, życie jest,
Udręką.
życie jest,
Rozczarowaniem.
życie jest,
Za szybkie.
życie jest,
Strachem.
życie jest.
Niesprawiedliwe.
Dobrze, ile tam jeszcze jest tych zdań takich traumatycznych, negatywnych, Anetko? Oprócz...
76.
Dobra, czyli różne układy zdań, praktycznie o tym samym. Dobrze, to wszystko zniknie z jej przestrzeni całkowicie. Zdania, traumy, wszystko to, co jest do ciała podczepione i wszystkie byty.
Okej.
Masz to?
Tak.
Dobra, pokaż mi na chwilkę Asię, podejdź do niej w tamtym momencie. Masz ją?
Tak.
No, życie to.
Praca ku lepszemu.
Życie to.
Nagroda.
Okej, życie to.
Uśmiech.
O, pani Asia się ładnie uśmiecha. Życie to.
Słońce.
Jak ona się czuje, powiedz?
Nie, gdzieś jest uśmiechnięta, zadowolona. Tak jakby te wszystkie trudy, które stoją przed nią, nie stanowiły dla niej jakiejś bariery.
Dobra, a jak ona wyglądała, jak zaczęliśmy to 10 minut temu?
No, taka była przygnębiona i bardzo szara.
Jak teraz świeci, powiedz, na ile?
728.
Stoi to skala, czy rośnie, idzie w górę?
Pomalutku idzie w górę.
Dobrze, czyli nam się odbudowuje Asia. Pomalutku, pomalutku. Dobra, Anetko, 1, 2, 3, wychodzisz sobie stamtąd i zobacz, czy jest jeszcze cokolwiek, co jest z tymi nerwami związane, powiedz. Z tym biciem serca, taką, wiesz, no widać, że jest jakaś blokada była tutaj. No nie szło tego przejść naturalnie, w taki sposób, wiesz, z myśli. Zapora dość spora przez te kilka, nie wiem, 20 lat strzelam. Czy jest czyściutko, zobacz. Czy ma...
Jeszcze cały czas widzę, wiesz co, taki kłębek wełny, który jest po prostu taki niezwinięty, tylko on jest poplątany bardzo.
Mhm.
Taki węzeł, nie supeł, wiesz, poplątany, takie w ogóle nieuregulowane, tak jakby nie było końca ani początku, takie jest
Okej, Anetko, a gdzie to jest? Czy to jest w przestrzeni obok Asi, czy...
przestrzeń obok Asi.
Mhm. Niech ci się to pokaże w prawdziwej swojej formie, bardzo cię proszę. Raz, dwa, trzy. Co widzisz?
Widzę tutaj postać.
Mhm. Jak to wygląda? A to coś.
Bardziej gadzia ona jest.
Mhm. To bardziej czy całkowicie?
No całkowicie, no. Po prostu gadzia.
<laughs> No dobrze. Jak on wygląda, jak się nazywa? Ma ogon? Ma łuski?
Tutaj ma twarz jaszczurowatą.
Dobra. Czy on jest sam, czy ma tam jakiegoś swojego kierownika, dyrektora, po prostu szefa?
No, jest ich pięciu.
Wrzuć ich do klatki wszystkich, Anetko. Wracamy do tych ślubów, jakichś ślubów braci zakonnych.
Tak, śluby braci zakonnych, gdzie każdy z tych nowicjuszów,
Nowicjuszy, no.
tak, jest zaraz otaczany tymi ciemnymi istotami.
Mhm.
Tak jakby każdy miał swojego podopiecznego, że tak powiem, z tych ciemnych istot.
No dobrze.
Asia ma pięciu.
No to ta piątka, o której tutaj mówimy akurat, tak? Zgadza się?
Tak.
Okej. Tam ginie wszystko, czego nie ma być w przestrzeni Asi, to wszystko zostaje pięknie wyczyszczone, miejsca puste zapełnione światłem, miłością, a same istoty zostają po prostu usunięte z przestrzeni na zawsze, Pani Asiu. Na zawsze.
Mhm.
No i widzisz, Anetko, jak to ładnie się z tobą zaraz współpracuje. A siła jest niesamowita, Pani Anno, tamtej strony. Niesamowita. Także, ale to jest ciekawe, bo coś miało wyjść, co miało wyjść dzisiaj. Dobrze. Anetko, masz coś jeszcze?
Okej.
Jest czyściutko?
Tu już nic nie mam.
Dobrze. Okej. No to bardzo ładnie.